W momencie, kiedy postawiono diagnozę, a właściwie kiedy dostałam skierowanie na rezonans magnetyczny, moja wiedza o chorobie była no, niewielka. Na tyle niewielka, że kiedy przeczytałam podejrzenie na tym skierowaniu guz mózgu lub S M, to ja marzyłam o tym, żeby to był guz mózgu. Dlatego, że z guzem mózgu coś można robić. Można go wyciąć, można, można coś robić. Natomiast nie jest się biernym wobec choroby. Natomiast w przypadku S M-u byłam przekonana, że to, co mogę zrobić, to jedynie biernie czekać na postęp choroby, która doprowadzi do tego, że stanę się marchewką, tak to nazwałam. Nie zdawałam sobie sprawy nawet, że to po pierwsze nie zawsze musi tak wyglądać. Po drugie, że istnieją leki mogące wpłynąć na postęp choroby, to dowiedziałam się absolutnie przypadkiem i absolutnie nie od lekarza. I że mogę w jakiś sposób normalnie funkcjonować, nauczyć się życia z chorobą. Tego też dowiedziałam się i nauczyłam dużo później. Pierwszy moment był, był koszmarem.
To, czego ludzie mogą potrzebować w terapii, to jak takiej akceptacji, której nie mają, często nie mają na co dzień od bliskich. Potrzebują kogoś, kto na samym początku, na przykład tuż po diagnozie, udzieli im takiego wsparcia, powie, w jaki sposób mogą te, te zmiany u nich przebiegać. Po uzyskaniu, otrzymaniu diagnozy to często jest niedowierzanie i gniew. Niewielki jest stopień znajomości przez ludzi, sytuacji ludzi chorych na S M. W ogóle niewielki jest też poziom wiedzy, co to jest za choroba, z czym się wiąże.
W Polsce do tej pory nie powstał rejestr chorych i podaje się różne dane dotyczące epidemiologii. Założyliśmy również powstanie tego rejestru, Centralnego Rejestru Chorych. Uznaliśmy, że najlepszą metodą będzie posłużenie się danymi niemieckimi. Przy założeniu, że ludność Polski wynosi około trzydziestu ośmiu milionów, wychodzi niecałe sześćdziesiąt tysięcy chorych na stwardnienie rozsiane. Byłam osobą bardzo aktywną, pracowałam jako dziennikarka, wyjeżdżałam za granicę, wyjeżdżałam na reportaże i nagle ni stąd, ni zowąd to wszystko się skończyło.
Polskie Towarzystwo Stwardnienia Rozsianego przygotowało Narodowy Program Leczenia Chorych na stwardnienie rozsiane. Program ten przewiduje zarówno rehabilitację, jak i leczenie objawowe i leczenie, które może wpłynąć na postęp choroby. I, i niestety program utknął w ministerialnych biurkach.
To jest bardzo mała liczba chorych jest w tej chwili leczona nowoczesnymi środkami. Możemy w tej chwili pomóc chorym, możemy leczyć tą chorobę i na to potrzebne są środki. I dlatego musimy się zwracać do naszych parlamentarzystów, do ludzi, do decydentów o to, żeby przeznaczyć na tą chorobę więcej środków.
My nie musimy żyć na garnuszku państwa. Przy odpowiednim prowadzeniu terapii, przy odpowiedniej opiece, odpowiednim wsparciu leczniczym, rehabilitacyjnym, zgodnym ze standardami przyjętymi przez Europejską, Parlament Europejski, możemy być normalnymi płatnikami podatku, podatków. Możemy normalnie funkcjonować i pracować. To nie musi tak wyglądać.